Zobacz, Pusinek, mamy kolejną pizzerkę.
Kitek, jak będziesz jadł tyle pizzy codziennie, to będziesz się jutro toczył.
Daj spokój, jedna pizza. Nie będę się toczył jak Pusheen.
Ej.
Pizza.
Kitek, budź się, już jest późno!
Co jest, Muffinka? Coś jest... Ojej, nie mogę się ruszyć. Bo jakiś ciężki jestem dzisiaj. No wstałem, wstałem już. Co jest, Muffinka?
Matko, Kitek, co ci się stało? Mówiłam ci, ile ty wczoraj tej pizzy zjadłeś, no tak napuchłeś.
Coś nie tak? Nie rozumiem. Idę sobie coś zjeść.
Jak zjeść, Kitek? Przecież ty się tu w przejściu nie zmieścisz, na 100% się nie zmieścisz.
Ja się nie zmieszczę? O czym ty mówisz?
Wow, wow.
Co jest? Może boczkiem?
Boczkiem jeszcze wejdziesz na styk.
Daję radę.
Kitek, czy dzisiaj ty się bawisz w sumo? Nie byliśmy na zawodach w Japonii, więc skąd wiesz, że akurat tak wyglądają?
Ja po prostu muffinka przypakowałem. Ej, ciekawe, czy się mogę toczyć. Co na obiad?
Może jest masz słodką w punkcie. Ryżuś nam się gotuje. Dzisiaj Kitek na obiad robię ryż, więc sobie świetnie się składa, bo sumo i ryż, no to prawie jak Japonia. Kitek, chodź, pojedziemy do Japonii.
Tylko wiesz co, muffinka, coś mnie tu swędzi, podrapałabyś mnie?
Kitek!
No weź no!
Tu?
Tu o, tu wyjść, o.
<laughs>
Ej, jak myślicie, widzowie, jakbym tak wyszedł na dwór, to odleciałbym do góry?
Najprędzej, Kitek, to byś się stoczył z góry.
Ej, widzowie, na 20 tysięcy łapek w górę muffinkę pakujemy w ten strój i zobaczymy, jak ona sobie poradzi.
Nie, zapomnij, widziałeś, jak się z tym męczyłeś.
Ale to widzowie decydują, nie ty!
<laughs> Kitek, unboxing sumo!
O ja, umatko!
Wyleciała ci czapeczka.
Wiem właśnie, to była czapeczka?
To były włoski. Będziesz dzisiaj zawodnikiem sumo!
Ej.
Ej, wiesz, ile oni mają mięśni?
Co to jest?
Ile oni trenują? Trzeba to zapompować.
O matko. To jest jak kurtka chyba, zobacz!
Kurczak, że masz kurczak. Wygląda jak kurczak.
Zobacz. O matulo, dobra, o.
Ej, co to za tatuaż? Oni mają tatuaż? Od kiedy?
No. Nie no, mają czasami.
Sumo?
No.
<laughs> Jaki to jest słodki. Czy ty się w to zmieścisz?
Ej, ty mówiłaś, że to jest na mnie za...
To będzie za małe. Mówiłam, że to jest ma 1,50 m coś.
Jak coś, to się trochę skurczę.
No Pusheen to by się nie wcisnął.
Nie obrażaj Pushinga.
Tu trzeba baterię włożyć, muffinka, to nie jest, ja myślałem, że to jest coś innego w ogóle. Ale jajko.
Przepraszam.
Na zdrówko. Potrzebujemy baterii. Dobra, widzowie, znalazłem i na pewno jedna z tych baterii działa. Pytanie, czy to się odpali. Tu jest chyba włącznik.
Czujesz jakiś powiew?
Słyszysz to?
Czujesz powiew wiatru?
Ej, to zaciąga powietrze, czekaj, czekaj.
A powinieneś się zasunąć?
To właśnie muszę. Ej, to mi fajnie dmucha! To jest jak wentylatorek!
Może to jest jakieś narzędzie odchudzające? A jak słodko!
Pompuj mnie!
Boże, o nie, Kitek!
Co?
O nie! Odwróć się! O nie!
Co?
Ty to włożyłeś z jednej strony, to jest pępek!
Żartujesz! Jak ja już się napompowałem!
Tył naprzód, przecież suwak powinien być z tyłu!
Jezuniu! Wiesz jak...
No musisz to zmienić, no!
No jak no? Ej, ale bajer!
Kitek!
Zobacz, to napompowałem! Jestem balonem!
Ty masz tu tyłek.
Ja się nie mogę zobaczyć nawet.
Działek. Może nic nie tracisz. Jaka mała główka.
Patrz na to.
Poczekaj, jeszcze to!
Co to jest?
To jest czepek. To ich włosy.
Patrz, nie mam rączek. Dobra, poczekajcie.
Oczekiwanie kontra rzeczywistość, moi drodzy.
No w drugą stronę jest, no przestań. Patrz na to, jak spuszczałem powietrze.
No to dawaj, zanim baterie padną. Czy to musi cały czas chodzić?
Tak. Patrz, muffinka, jak jestem napakowany.
<laughs> Jaki ty uroczy jesteś. Ej, byliśmy w Japonii, a my zawodów nie widzieliśmy sumo.
Ja cię kręcę.
Chociaż nie wiem, czy bym chciała to zobaczyć.
Dobra. Siadamy do mojego... No jest problem.
O, maneczko. Wiesz co, kto jest większy? Pusheen czy Kitek? To jest dzisiaj giga Kitek.
Giga Kitek.
Chyba jesteś większy. No.
Pusheen.
Kitek, a ty w ogóle zmieścisz się w fotelu?
Proszę cię, to jest banalne. Trzeba tylko spuścić trochę powietrza. A.
<laughs> Trochę.
Widać mnie w ogóle?
Twoją stopkę. O, jakie słodkie! Ej, Kitek, ale to jest mój fotel.
Ej. Nie mogę wstać.
Pa, idę robić ryż!
No widzowie, powiem wam, że jest naprawdę... Co ty robisz? Ej!
Przytulasek.
Ja nie mogę i tak nawet nie czuję tego przytulaska, tak szczerze.
Ja czuję.
<laughs> A ja w ogóle...
Jak galaretka.
Ej!
Ej, widzowie, skoro Kitek mi tak dzisiaj strasznie przypomniał o Japonii, to co wy na to, że zrobimy sobie taką japońską przerwę na herbatkę? Może nie londyńską, ale japońską. Mam nową porcelankę. Kitek, Pusheen, co wy robicie?
Zawody sumo! Wygrałem chyba.
No nie. I Pusheen przegrał, a ja postawiłam na niego.
O, sorry, Pusheen, jestem większy. A. I ty niby masz być jumbo żabą. Proszę cię, jestem jumbo kitek. Ale mam tatuaża teraz, zobacz, kotwica elegancka, a na drugiej serduszko.
No i myślisz, że tym podbijesz moje serduszko? Dobra, podbijesz i zabierzesz mnie znowu do Japonii. Na zawody oczywiście. Sumo.
Ja ci teraz zrobię takie zawody. Pusheen!
Ukryjcie mnie.
Pizzerka gdzieś tu była. Ostatni kawałeczek.
No Kitek, przestań, ja ci przecież właśnie ryż robię.
A ryż, moja droga, to może być na dokładkę. Ja dzisiaj, o, zmieszczę trochę więcej. Jeszcze mam w nim dużo miejsca.
Zrobiłam ci herbatkę.
W pushinowym kubku? Dzisiaj to tylko kitkowy kubeczek, a nie giga kitek, giga kubeczek, proste.
A jesteś dzisiaj Jumbo Kitek.
Jumbo kitek.
Czekaj, czekaj, to ja mam pomysł. O, i teraz jesteś Jumbo Kitek. Kitosław. Pokaż się. <laughs>
I widzisz, Pusheen, ach, teraz ja jestem bardziej jumbo niż ty.
Właśnie. Czemu ja wcześniej na to nie wpadłam? Patrz, Kitek, kupujemy Jumbo Żabę i to ona będzie największa, nie ty.
Jumbo żaba to przy nas dwóch to będzie taka.
Może, ale przypominam, że w Minecrafcie była tak gigantyczna, że w życiu by się jej nie przebił.
Za to myślę, że mnie można łatwo przebić, zobacz. Muffinka, czego tam szukasz?
Szpikulca.
Nie, odejdź ode mnie!
No chodź, Kitek, zobaczymy.
Nie dam się nadziać! Nie!
To będzie dieta w cud.
Nie dam się nadziać!
O, pusheen, u ciebie też to działa? Zajmowałbyś mniej miejsca na moim łóżku.
Muffinka, kiedy będzie ten ryż, bo ja jestem głodny.
Dobra, już ci idę robić. Chciałam nakarmić najpierw moje roślinki i mojego Dino Squishmallowsa.
Muffinka, daj mi na chwilę go.
Czemu? Ej, Kitek!
O, ale elegancki.
Kitek!
Co?
Wlałam już zaprawę do ryżu i teraz jeszcze dodałam takiego barwniczka, żeby ryż był żółty. Herbatka już się parzy. Moja herbatka już jest gotowa, sobie zaparzyłam tutaj, teraz trzeba się to sprawnie nalać. No moja Regino, Squishmallowsiku Regina. Kto pamięta Reginę? Mam tutaj zieloną herbatkę i sobie teraz możemy troszeczkę pochillować i się odprężyć. Jeśli pamiętacie naszego Squishmallowsika Reginę, koniecznie napiszcie w komentarzu Regina. Będzie jej miło. Nowa porcelanka. Kitek, musimy jechać do Japonii po zapas herbatki, bo już mi się kończy. Nasze foremki z Japonii napełniamy sobie ryżem za pomocą zwilżonej łopateczki. Teraz je odciskamy od dołu. Pum, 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 pum. I gotowe! Tadam! Można jeszcze do środka coś powsadzać. Ja na razie zrobiłam takie. Do tych chyba włożę jakieś nadzienie. Kitek, gotowe! Ci, ci, ci. Kitek, zrobiłam ci jedzonko!
Onigiri! Jociek.
Onigiraj to, proszę bardzo.
Onigiraj to...
To jest moja, to są twoje, Kitek. A za karę zmywasz naczynia.
Czemu ja mam zmywać naczynia? Ej, no muffinka!
Ja zrobiłam ci onigiraito.
Tyle to normalny kitek zje.
Ja biorę to.
A nie dzidza kitek. Sumo musi dużo jeść. Okej.
Oni dużo spalają, bo oni strasznie dużo ćwiczą.
Wiem, ale... O, mamy problem troszeczkę.
Ojejciu. Dasz radę? Spróbuj. Ej, no nie podjadaj mu. Dinuś. Ojejciu. Jak oceniasz? Barwnik jest smakowy.
Dobre. A co to są za kuleczki?
Wiesz co mieliśmy z jakichś testów słodyczy japońskich?
Pyszne. Dobra, muffinka, wracamy do Japonii.
Tęskniłeś się za ich onigiri. O, Kitek, gdzie ty idziesz? Poczekaj.
Muffinka, bo ja zapomniałem, ale ja tu mam taki boks, otwieraliśmy.
No. Mystery Box! On jest chyba z Pyrkonu albo z Magnificonu.
Tak, ale słuchaj, tu w środku cały czas coś jest i ja nawet nie wiem co.
Demon Slayer. No to chodź, otwieramy!
Robię przysiad.
Ojejciu, ale tylko na mój imbryczek za tobą. Błagam! Uważaj!
<laughs> Ojeju, jest ciężej niż myślałem. Ej, nie mogę się wyprostować, bo się nogi zawinęły. Poważnie, ej, czekaj. Nie mogę wyciągnąć nóżek. Poważnie ci mówię, Ania, poważnie, ej, weź pociągnij mi nóżkę. Czekaj, bo ona się zawinęła w to.
Czekaj, co ja mam ci za stopę ciągnąć?
Ach, nie bij mnie za mocno, bo rozwalimy strój.
I co, udało się?
Jakoś się udało, ale się przestraszyłem, że rozwalę strój.
To jest Mystery Boxik z Demon Slayer, czyli z Kitka Cicho.
No,
Z Kitka ulubionego anime. No dobra, otwórz go.
tu jest otwarcie.
Zobaczymy unboxing.
Jestem ciekawy, co jest jeszcze w środku.
No.
Plakat? Jakiś pojemnik? Ja nie pamiętam.
Jest kubek na 100%. Zawsze dają kubki.
Przypinki, no to standardowo.
Suzuku!
Wiesz, że to prawie rok leżało?
No, faktycznie, bo przecież teraz jedziemy na Pyrkon.
O, proszę bardzo. I jeszcze, o, Nezuko kolejna.
A to... Wow!
Tu mamy tak.
Ja...
O, ej, ale fajna podkładka pod mysz, nie widziałem jej.
Ale ty masz fajniejszą Wow.
No, O, pamiętam ten kubek!
Ej, ładny jest, bardzo jest ładny. Ej, ja sobie go przywłaszczam. On jest krzywy!
Tulo!
O matko, chyba tak nie miało być.
Zobaczcie! To na pewno od tego ciepła w pudełku.
Tak.
Trochę go rozumiem i też jest tu gorąco. Muffinka, wiesz, że będziesz mi musiała pomóc się dzisiaj wykąpać?
No chwila, Kitek, a nie dasz mi zjeść i się napić mojej herbatki? Dobrze, moje maleństwo. Mamy na podział. Nasze słodziaki z ryżu, jeszcze dodam taką posypę. Ten żółty barwnik taki średni, ale ten różowy był fajniejszy. Na moich urodzinach. Dobra, teraz to misia spróbujemy. Z tą posypą? Sztos, ona jest taka słona mega. Tak.
Zapamiętam ci to i jak tylko widzowie dobiją łapki w górę, przebierzesz się w ten piękny strój i zobaczymy wtedy. Muffinka, chyba nie da rady, żebym wszedł pod prysznic. Zobacz.
Jesteś pewien? Oj, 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 uważaj! Ale Kitek, wanna jest moja!
No weź, Muffinka, zmieszczy się tutaj to leciutko, patrz.
Nie, uważaj!
O!
Ale Kitek!
A tu jest mokro!
To ma pompkę na baterię.
Zmoczyłem? A, czyli dzisiaj bez kąpania.
O!
Muffinka, mam całe mokre skarpetki!
A? Juciu. Kitek, ty się stąd nie sturlasz.
Idziemy spać.
Ej, ale Kitek, ja się tu już nie zmieszczę! Ech. Dobranoc!
I widzowie, pamiętajcie, kciuk do góry, bo Muffinka wyląduje w tym stroju. Prawda, Pusheen?
Prawda? Prawda.
O, jakiś ciężki jestem dzisiaj. Wow!
To jest jak ta hupa hupa! <laughs> Nie nagram tego dzisiaj.
Yo! Ej, ale to jest mega, powiem wam, że... Czekajcie. Ej, ja w ogóle siebie jeszcze nie widziałem, czekajcie.
Przejście w drzwiach.
O matko, jak ja wyglądam.
Ładnie wyglądasz.
Czekaj, bo muszę się napompować.
Mięśnie same rosną.
Tak. Muffinka, nie mogę się już teraz zgiąć.